Cześć, witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> Mamy dzisiaj już 30 wrzesień. Jest to już czas dość późny, choć może nie za bardzo, ale zacząłem sobie rozmyślania na temat lampek choinkowych. Jak będę co ubierał, ponieważ wolę wcześniej sobie obmyśleć, przespać się z tym i mam cały gotowy plan. Chciałbym Wam pokazać teraz lampki choinkowe zewnętrzne, kurtynę. Mamy tutaj do czynienia ze 100 LEDami, czy 150, posłuchajcie, nie wiem, mam taki komplecik. Lampki są wyposażone w hermetyczne gniazda. <clears throat> Mamy możliwość łączenia, więc to też jest plus dla całego kompletu. Kupiłem je od razu z, posłuchajcie, z zasilaczem takim i mamy taki dość ładny kawałek przewodu. Tutaj mam wtyczkę i mam w ręce o taki kawałeczek do tego z możliwością łączenia, więc bardzo fajnie, że dostajemy taki nie na przykład na stałe podłączone. Tutaj także mamy, widzicie, szybkie do połączenia szybkiego. <clears throat> Nie bierzcie ze mnie, broń Boże, przykładu, jak ja je zawiesiłem gdzieś za rączkę od okna oplotłem. Zrobiłem to tylko w celach, aby pokazać całe te oto lampki, ale broń Boże je tak wieszać. Ponieważ kable wystarczy, że się obetrze i może jednak coś się zapalić, chociaż prąd tutaj jest 31 V, ale to już jednak jest prąd. To są lampki zewnętrzne. One mają tutaj dobrą izolację. Jest lepiej skonstruowane są. <clears throat> Nie mają tutaj prześwitów, więc są dostosowane. Możemy dołączyć coś koło 5 kompletów, jak dobrze pamiętam. W ogóle jak świecą. Te lampki nie mają możliwości migania. Ja teraz podłączę. Tylko wiecie, ciężko jest, bo jedną ręką kręcę. Kręcę, nagrywam. No ale może wejdzie. Czy jak będzie jak na złość. No widzicie, mamy tutaj dwa bolczyki takie. Tak, tak, źle brałem. Wiecie, tak. O, zaświeciły się. Widzicie, są kolorowe.
No tutaj kolory. Czerwony, zielony, taki <laughs> ciężko powiedzieć, ciepły, biały i niebieski. Z kolorów. Mamy tutaj sopelki te całe. Mamy króciutki, średni, taki krótki ma 3 żarówki. Jeszcze jeden ma 4. I tutaj chyba jest tak, jest krótki, dłuższy, średni i najdłuższy. Najdłuższy ma 7 diod, krótszy ma 6 diod, średni ma 4 diody i ten króciutki ma 3. Bardzo fajnie wygląda ona z daleka, w ciemności jeszcze lepiej, ponieważ bo ona już wisiała u mnie rok. Ogólnie bardzo mi się podoba. Zapłaciłem za nią coś koło 90 zł. I jest godna polecenia. Nie jest wykonana tak, żeby tylko zrobić. Widać, że jest mocniejsza. Przewody są takie, można powiedzieć, grubsze lekko. Chociaż nie są to takie w 100% profesjonalne przewody, takie, które da się kupić za 80 diod za 100 zł. Ale są godne polecenia, nie migają. Na dwór idealne. To by było na tyle. Takim oto widokiem. Żegnam Was. Do następnego odcinka, który najprawdopodobniej jeszcze dzisiaj się pojawi.